Hej, cześć, siemanko, tutaj znowu ja, BROUKIS, BROUKIS. I dzisiaj y, chciałbym wam o czymś powiedzieć. Y, wiem, że to do końca zdaję, zdaję sobie sprawę, że to nie, mo, nie musi być do końca y, jakaś rzecz do świętowania, do y, dziękowania wam za to, ale bodajże od wtorku na moim kanale jest dwadzieścia subskrybentów. Ja wiem, że to jest niewielka liczba, ja wiem, że nie ma czym się za bardzo chwalić. No, w końcu to dwadzieścia subskrybentów w chwili, gdy na przykład taki PewDiePie ma prawie pięćdziesiąt milionów subskrybentów, także no. Ja się do żadnego chyba youtubera nie umywam, ale... No ale jednak chciałbym wam podziękować za tą okrągłą liczbę, bo ja na to patrzę nieco, z nieco innej strony niż tam YouTube i w ogóle wszystko. Wyobraźcie sobie, że przechodzicie ulicą. Znaczy, no w sumie ulicą nie powinno się chodzić, bo chodzi się chodnikami, no to same, że idziecie chodnikiem i nagle podchodzi do was dwadzieścia osób i krzyczy wasze, wasz nick i, i w ogóle mówi, że was ogląda i w ogóle. No ja, znaczy ja wiem, że większość z tych dwudziestu subskrybentów i tak nie jest aktywna i tak mnie nie ogląda, ale, ale na pewno ktoś tam jest i za to chciałbym wam podziękować, bo widzicie, ta cała, ta cała ilość subskrybentów się tylko nie liczy, bo no bo zawsze to ma takie plusy, że jest nas, że jest nas trochę mniej. Mogę w tej chwili otworzyć grupę na Facebooku i tam nie będzie pierdyliardu postów, nie będzie zamieszania, nie będzie trzeba robić jakichś, nie wiem, drami w ogóle, banów, bo po prostu to będzie umiarkowana liczba, jeśli coś w ogóle tam będzie i nie będzie takiej potrzeby po prostu. Więc jeszcze raz chciałbym wam podziękować. Trzymajcie się i cześć.